Siema. Nowe pliki serwerowe jeden kropka dziewiętnaście kropka trzy zostały stworzone. O, no, generalnie zostały zaktualizowane mm, jarki mm, pluginów. Tam, gdzie macie dwunasty dwunasty dwa tysiące dwudziesty drugi, no to, e, to są te mm, pliki, które zostały podmienione na nowsze. E, Jeżeli chodzi o anti-cheata, jeżeli macie jakieś lepsze darmowe anti-cheaty, to zapraszam do komentowania, e, które można tutaj dorzucić do paczki. Jeżeli ten nie jest wystarczający, no to możecie podać jakieś propozycje. I to tyle. Generalnie tutaj na mojej stronie macie link w opisie. Możecie sobie pobrać te pliki serwerowe. O, jeden dziewiętnaście i tu macie jeden dziewiętnaście trzy. No i tam wiadomo, prawy klawisz, pobieranie i, i jest gitara. No dobra, nie będę przedłużał. Dzięki za uwagę i cześć.